Witamy serdecznie na dzisiejszym meczu. Szczególnie ciepło witamy wszystkich przyjezdnych kibiców. Prosimy o pozostanie na swoich miejscach po rozpoczęciu meczu.
Zapowiada się piękny spektakl, mecz finałowy o puchar. Witają Państwa Dariusz Szpakowski i Włodzimierz Szaranowicz. Mam nadzieję, że nie będą mieli spętanych nóg, grając w roli faworyta.
Chociaż wygląda na to, że mogą mieć tremę.
Ten arbiter pozwala na ostrą grę.
Tylko żeby nie stracił panowania nad zawodnikami, bo wtedy mogą być bolesne efekty dla obu zespołów.
Zaczynamy ten spektakl. Vrdoljak. Manu. Sobiech. No i po akcji rywale przechwycili piłkę. A teraz Kompany. Czy utrzyma się przy piłce? I za moment gra zostanie wznowiona z rzutu wolnego. No, posądzam tego arbitra o lenistwo.
I trochę tolerancję, ale powinno się to skończyć kartonikiem.
A tymczasem słowna reprymenda. Vrdoljak. Żyro. Vrdoljak. Dobrze, udane czyste odebranie piłki. Maciej Rybus. Kolodziejczak.
Odebrał piłkę czysto, ładnie. Co wymyśli, żeby nie stracić piłki? Czy to wykorzysta? Ryzykował, ale pewnie odebrał. Strata, drużyna przeciwna przejmuje piłkę. Sobiech. Piłkę przejmują rywale. Zespół traci piłkę. Prowadzą piłkę do gry wrzutem z autu. Komorowski. Czoto. Ach, szkoda, strata. João Moutinho. Łukasz Podolski. Z łatwością uwolnił się spod opieki. João Moutinho. Drużyna przeciwna przejmuje piłkę. Mogło być niebezpiecznie, ale obrońcy byli tam, gdzie trzeba. Ależ akcja! Ładne wejście, przejęcie piłki. Ach, wydawało się, że a jednak przejął. Vrdoljak. Piłka wyszła na aut. Znakomicie w pole karne. Spójrzmy, piłka w polu karnym. Gra będzie wznawiana od bramki. Rozpoczną grę od wrzutu z autu. O, udało mu się ładnie podać. Niebezpieczeństwo zażegnane. Znakomity przechwyt. Dobre odebranie piłki bez faulu. Maciej Rybus. Dobra akcja skrzydłem, szansa na dośrodkowanie. Jest szansa, wybija, ale piłka wciąż w polu. I znowu broni, wybijając na róg. Piłka opuściła boisko i będzie rzut rożny.
Koniec pierwszej połowy.
Ze względu na pozostałość kibiców przypominamy kibicom, aby pozostali na swoich miejscach przez cały mecz.
Na razie koniec emocji. Mamy remis. Nuda, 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 panie Włodku, nuda.
Może w takim razie skoczymy na kawę.
Właśnie rozpoczęła się druga część spotkania. João Moutinho. Brawo, ładnie odebrał w polu karnym. Udane podanie. Uderzenie w stronę bramki. Mamy bramkę, proszę państwa. No, nareszcie gol. Nudny był ten mecz.
Rzeczywiście nic ciekawego nie działo się na razie na boisku.
Wejście wślizgiem, zobaczmy. Strata piłki. João Moutinho. Ach, kapitalne podanie. Czy to wykorzysta?
Zaspał obrońca w tej sytuacji.
To było bardzo niebezpieczne zagranie, szczególnie w polu karnym. I będzie aut blisko pola karnego. Mamy zmianę w drugiej połowie, niewiele do końca. Drużyna przegrywa i trener wie, że musi coś zmienić, inaczej nie odmieni losów tego spotkania.
Piłka wciąż w grze. Przejęli piłkę. Jędrzejczyk.
Prosimy funkcjonariusza policji o zgłoszenie się do najbliższego punktu organizacyjnego.
Manu. A teraz przy piłce Kompany.
Policja do punktu organizacyjnego.
Rzeźniczak. Błaszczykowski. No on słynie z tego, że wykorzystuje narażające się okazje zarówno w polu karnym, jak i poza nim. Błaszczykowski. João Moutinho. Strata i przy piłce rywale. Komorowski. Sędzia pokazuje grać dalej.
Przywilej korzyści, dobra decyzja.
Ljuboja. No to było ostre wejście. Coraz mniej czasu do końca, przegrywają. Słuszna decyzja trenera, decyduje się na zmianę. W ostatniej chwili przejęli. Świetna współpraca. Szkoda, mógł przejąć, niewiele brakowało. Mało czasu, ale wszystko może się jeszcze zdarzyć. Błaszczykowski. Dobrze, ładny, skuteczny wślizg. Ładna akcja. Dobra okazja. Nie udało się. Podanie w pole karne. Uderzenie. Bramkarz nie miał zbyt wielu okazji do interwencji.
Był na tyle bezrobotny, że mógłby się zgłosić do pośredniaka. Przypomnę to piłkarskie powiedzenie. Niewykorzystane okazje lubią się mścić.
Szykuje nam się zmiana. João Moutinho.
Już napastnik wychodził na pozycję do strzału. Znakomicie jednak interweniował obrońca. No nie nazwałbym tego zwycięskim pojedynkiem.
Szanowni Państwo, informujemy, że wyjście z trybuny zachodniej jest w remoncie
Koniec meczu, brawa, zwyciężają, są mistrzami.
Wspaniale się zaprezentowali i zasłużyli na ten tytuł.
i jest niedostępne.
To było naprawdę świetne spotkanie.
Przepraszamy za utrudnienia i dziękujemy za współpracę.
Chyba wszyscy marzyliśmy o takim finale.
Życzymy miłej podróży do domu.
Miło nam było komentować przebieg tego spotkania. Żegnają Państwa Dariusz Szpakowski i Włodzimierz Szaranowicz.